Cześć kochani, to ja, wasza apetyczna świnka Piotruś. Najadłam się drożdżówek, najadłam się pysznych rogalików, które zrobiłem rano o bardzo wczesnej godzinie jako kanapki. A że głupi zapomniałem wody mineralnej, to teraz gdzieś tutaj muszę znaleźć spożywczy i ją kupić. Bo mnie tu gnają po nią, bo ja ogólnie tak mało robię w tym ogródku. Zamiatam chwastę, od, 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 odchwaszczam albo, albo po prostu gadam z klientami, bo ja uwielbiam rozmawiać z tymi ludźmi. Oni są tacy, no różni są, ale lubię z nimi gadać, bo ja uwielbiam rozmawiać z drugim człowiekiem, to mnie kręci, fascynuje poznawanie go. No uwielbiam poznawać ludzi na, w każdej <laughs> płaszczyźnie, i fizycznej, i psychicznej, i, i problemowej, i, i odbytowej, i każdej, bo ja bardzo jestem jebnięty. Ale kocham was, kochani. Tu pies mnie chce y, oszczekać przez płot, ale duży płot, Matko Boska. Słuchajcie, y, kończę moją piękną relację. Kocham was, buziaczki, Piotruś. Mm.